Słuchajcie, Bogusia z Grzesiem. Zobaczcie, co nam na śniadanie przynieśli. Kremóweczki z Wadowic. No mega po prostu.
Różne, różne są. Różne.
Takie są, jak Asia mówi właśnie.
Ale teraz powiem ci, dzień dobry.
Słuchajcie, zobaczcie, w jakim towarzystwie w ogóle tutaj przebywamy. Forsyth Camp, bez bana, Zolciaki.
Kasia, boli cię? Cycek ci boli?
Po prostu my no, w takim towarzystwie stoimy, że mega.
Czekaj, czekaj, Marcin, może ja się muszę zasłonić.
Krzysztof jest wstydliwy.
Ale chciałbym powiedzieć, w jakim my towarzystwie stoimy. Z samych Niemiec przyjechali, z samych Niemiec. Baluchy przyjechał do nas z samych Niemiec, żeby tu z nami dzisiaj być.
No nie oszukują, oni pewnie w Polsce gdzieś mieszkają.
Aha.
Za parę minut rozpocznie się już oficjalnie zlot. Słuchajcie, większość załóg jest już na miejscu, więc za chwilę rozpoczęcie. Jak tu będziecie, patrzcie na ten krawężnik. Wczoraj miałem z nim wypadek, żebra poobijane. Trzeba po ciemku trochę na niego uważać. Dobra, ale za chwilę rozpoczęcie, oficjalne rozpoczęcie zlotu, więc imprezę czas zacząć. Spójrzcie, organizatorzy zorganizowali plecaczki dla uczestników. Bardzo fajnie, miło z ich strony. Zobaczymy, czy Asia dostanie, bo być może była niegrzeczna i nie dostanie. Słuchajcie.
Ale ty nie chciałaś.
Jednak chyba była grzeczna, dostała.
Uwaga, bo malowałem usta.
A tu spójrzcie, nasz dobry kolega z kanału Frontside... Nie, słuchajcie, nie, zasłonię. Frontside Camp.
Zybi wszystkich fanów zaprosił, będzie
Oglądajcie, oglądajcie, ale słuchajcie, Krzysiek też. Krzysiek następny kanał, bez bana, dobrze pamiętam?
bez lajka.
Bez lajka. Ale bez bana też. <laughs>
Bez bana.
Krzysiek, to właśnie Krzysiu brał tego Starlinka. I jak, Krzysztof?
Zarąbiście, działa naprawdę bardzo szybko i nie wiem, uruchomienie 5 minut i działa.
Zarąbiście.
Naprawdę.
Warto, warto. No, nie mamy z nimi współpracy, ale kupujcie.
Właśnie
A i zresztą zobaczcie, a tam dalej Zolciak stoi, też się cieszy i też się śmieje, że używa Starlinka.
Starlinka, tak, polecamy. To dzięki niemu, dzięki temu gościowi.
Tak. Wszystko niemieckie, wszystko z Niemczech, wiecie, tak. <laughs>
ja już się śmiałem, że Marcin to powinien, Elon Musk go powinien zaprosić jako najlepszego sprzedawcę Starlinka. Nie sądziłbym coś na tyle.
Na nasz adres dość dużo tego przychodzi, więc chyba faktycznie napiszę do niego, żeby jakąś współpracę nam dał. <laughs>
Za darmo na 10.
Słuchajcie, my tutaj ze Zbyszkiem i z Krzysztofem kamerkami tutaj się, wiecie, chwalimy i tak dalej. I przychodzi Grzegorz. No i czar prys, po prostu nie jest już naszym kolegą.
Większej nie było? Większej nie można sobie było kupić?
Ej, kolego, ty zapomnisz o mnie, ja?
<laughs> Słuchajcie, Darek się, że tak powiem, Darek się znowu awanturuje o to, żeby występować we vlogu, a jak wy pamiętacie, już widzieliście, przecież Darek jest bohaterem całego vlogu w sumie.
No. Panie! Panie! Bo on zawsze od 10 lat mnie pomija. On mnie pomija od 10 lat. Ten kolega też pomija mnie zawsze. Zawsze pomija mnie. Zapamiętajcie.
Pamiętajcie, z Darkiem nie jeździcie na rybę, bo Darek z wody wyciąga wszystko, nawet ściski <laughs> stolarskie.
Darek wszystko, nawet i madło wszystko wyciągnie.
Słuchajcie, zestawy startowe, przepraszam, zostały rozdane. Fajne plecaczki, siateczki, w środku są prezenty, ale to kto był, to wie. Więc bardzo
Wziąłeś sobie, Marcin, torbę wziąłeś.
fajnie organizatorzy to zrobili. Nam się podoba. Tutaj po okolicy taki stawek tu jest, zobaczcie. Fajnie, żaby, że tak powiem, śpiewają. <laughs> Fajnie, fajnie to wygląda. Bardzo przejrzysta woda, widzicie? Woda jest mega przejrzysta. Fajny taki zakątek.
W gwiazdach, planetach i orbitach.
Słuchajcie, jest głupawka, jest totalna głupawka.
To już się zaczęło, już to będzie do rana.
<laughs> Słuchajcie, organizatorzy przygotowali poczęstunek, są kiełbaski, coś do popicia, więc bardzo fajnie. Zaczyna się ten dzień. Będzie na pewno mega. Oj, zmęczony dzisiaj jestem.
Próbuj.
Słońce cię zmęczyło?
Drzemeczka. Ja nie piję dzisiaj. Wody.
Piątek, piątunio, mały kieliszeczek, zajrzymy.
Jest i pan Darek.
Zajrzymy, o jest.
Oczywiście nasz ulubiony gwiazdor vlogowy.
Bo musi być. To pozdrowienia dla Krzysztofa i dla Magdy z MKM. O, w waszym kubeczku piję dzisiaj wódeczkę. <laughs> Nawet się składa.
Impreza się rozpoczyna. Jest i Róża z nami, słuchajcie, schowała już kamerę, bo ona zawstydza mnie, wiecie? Ona ma taką ogromną kamerę, a ja taką malutką.
Ale nie, pokażę, ja pokażę, tak.
I, o właśnie. I mam normalnie kompleks niższości, wiecie. Jest mi bardzo przykro.
Oj, Marcinku, ale ty masz tak akurat do rączki ci pasuje, ja miałam, wiesz, nie mam siły.
No i naśmiewa się ze mnie. Naśmiewa się jawnie.
A tu spójrzcie, spójrzcie, to jest kółko takie, mamy kółko filmowe.
Czekajcie, jeszcze nagramy tak we trzech. Zybi, weź stań tak, żebyś...
Kółko filmowe.
Czekaj. Cześć.
We trzech.
Cześć, siemano.
Znani youtuberzy, znani kanalarze.
<laughs> Od czyszczenia kanału.
Każdy ma swój kanał. Chłopaki od kanałów.
Niektórzy jeszcze nie wyszli z podziemia.
Gdzie będzie DJ i będzie można się dobrze pobawić.
Ten pan to jest dobrze przygotowany. Takich zlotowiczów to ja rozumiem. Jeszcze. Chcecie też wziąć udział? To zapraszamy.
No, trójeczka na...
O Boże, wiecie co? Jednych znamy, drugich znamy, bardzo lubimy. Komu ja mam kibicować?
Dobrze jest.
Niech wygrają najsilniejsi.
4. Kubę daj! Ania, daj kubę!
Biegnij, biegnij szybciutko. Uwaga i się bierzemy za kibicowanie.
Zaciągnijcie.
Brawo, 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 brawo. Kto silniejszy, kto silniejszy, kto silniejszy, kto silniejszy. O! Tych państwa znamy. I tych państwa też znamy.
Po wczorajszych wieczornych pląsach, densach i tak dalej, rozstawiło się kilku tutaj wystawców, słuchajcie. Są dla dzieci, zabawa dla dzieci, to jest przede wszystkim, bo wiemy wszyscy, jeżeli dzieci się będą nudziły, to nie będą chciały z nami jeździć na kempingi, bo my sobie znajdziemy <laughs> zajęcie, a dzieci nie. Zobaczcie, są dwa dmuchańce, jest skakanie, dzieci malują twarze dzieciom, więc jest bardzo fajnie, dzieci się nie nudzą. Jeżeli komuś czegoś brakuje, można nawet kupić na miejscu, więc jest bardzo fajnie pod tym względem. Zobaczcie, w razie czego jak komuś czegoś zabrakło, jest stoisko, można to kupić. Od kubeczka, słuchaj, nawet mamy masło uszczelniające, jakby ktoś chciał na kempingu zrobić jakiś szybki, mały remont, jest czym, więc fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Zobaczcie, krzesełka, stoły, lodówki, więc naprawdę można się <laughs> zaopatrzyć nawet na miejscu. Jest też przyczepka do sprzedania, jak ktoś będzie miał ochotę. No fajnie, fajnie to jest porobione. I zobaczcie, pokrowce różnego rodzaju, takie niezbędniki, ale to jest fajne, zobaczcie. Ja musiałem tak na auto u siebie na tylną szybę coś takiego zrobić. Kurczę, super. Zobaczcie, tu macie nazwę, jakbyście mieli ochotę, to sobie zobaczcie.
Nie będę was zanudzał, bo na pewno tu już wszystkie kanały, które są, to już były takie wywiady z właścicielami, że tylko po prostu spójrzcie i popatrzcie. Bardzo fajnie jest to zrobione, mi się bardzo podoba, więc popatrzcie, być może do waszych kamperów, przyczep znajdziecie sobie coś. A tu zobaczcie, dziewczyny mają fajny sprzęt do czyszczenia czegokolwiek. Wiesz,
Polecam taki ręcznik, bo mam już 5 lat.
moja mama wczoraj sprawdziliśmy, wy nie słyszałyście,
Bardzo fajny.
Nie.
23 lata ma te szmatki.
No brawo. Tak.
23 lata. Więc bardzo fajna sprawa i bez chemii, słuchajcie,
O, no to...
Bez chemii. Sama woda tylko i wyłącznie.
czyścicie wszystko, więc naprawdę fajne. Spójrzcie. A dziewczyny nie mają tutaj, jak się mają do was zgłosić? Widzowie?
Widzowie
A widzowie.
No.
mogą się zgłosić do nas poprzez na przykład wasze polecenie, albo numer telefonu, albo w zestawach tutaj z Zlotowiczów są nasze ulotki i można sobie, tam są linki do sklepu, nasze ulotki wraz z wizytówkami i tam jest numer telefonu, można do nas śmiało dzwonić.
Wie pan co, taka ilość szamponu nie sprawdzi się u mnie, bo nasz syn leje litrami i powiem panu, że ja kupuję szampon i
Więc słuchajcie, zlotowicze nie mają problemu ze znalezieniem tutaj, a ja wam wrzucę link na dole, żebyście się mogli z dziewczynami skontaktować i
Tak, oczywiście zapraszamy. To nie
fajna sprawa, naprawdę. I bez ściemy jest niezły produkt. Tu mamy sznureczki, słuchajcie, ja wiem, że to są makramy. Moja żona, słuchajcie, kupiła takie sznureczki sobie z rok temu i stwierdziła, że będzie nam robiła takie rzeczy.
I jeszcze trochę czasu minęło.
I ja prędzej chyba tu kupię, niż ona to zrobi.
Trzeba.
<laughs>
Pewnie, ale mieliśmy dzisiaj klienta, który stwierdził, że naszym makramem to na pewno są bluzki na wieczór dla żon. Także tylko fantazja nas ogranicza.
Na to ja nie wpadłem, ale pomysł jest niezły, słuchajcie.
Niezły, co nie?
Nie, no, takich rzeczy nie będziemy mówić.
Zapraszamy bardzo.
Można usiąść, odpocząć, piwko wypić. Słuchajcie, jak ktoś się zmęczył. A tu dziewczyny sprzedają kubeczki. Tak. Zobaczcie, można na pamiątkę sobie kupić motokuników, nasz karawaning, a gdzie jest zlotowy?
Nie ma zlotowych.
Do wygrania.
Zlotowe są do wygrania.
A więc słuchajcie, zlotowych nie będziemy mieli, chyba że wygramy. Ja spróbuję organizatorów przekupić, może jakoś wygram. Słuchajcie, to są... Jest to papier, który może wkładamy do toalety sobie. Przez to toaleta jest czyściutka, że tak powiem, po dwójeczce. Tylko słyszeliście, że musi być zamknięta przykrywka, żeby to od razu nie wpadło, więc robimy na zamkniętej toalecie. Przez to mamy czyściutką, elegancką toaletę, nie trzeba nigdzie tam czyścić, zbierać jakiś resztek, tak dalej, więc bardzo, bardzo fajna sprawa. Słuchajcie, poszukamy, może tu znajdziemy gdzieś, gdzie możemy to kupić.
Możemy kupić na Allegro.
Pod nazwą Kimball.
Zobaczcie, tu jest wszystko opisane. Jest nazwa, sami jak widzicie, również do łódek. Fajna sprawa. To tam patrzcie, szukajcie. Bardzo, bardzo, bardzo przydatny gadżet taki karawaningowy.
No i na rynku niemieckim można kupić to na Amazon.
O. Więc widzowie z Niemczech na Amazonie szukajcie. Powiem wam tak, to są nagrody. Jest grubo, naprawdę jest grubo. I cała czwórka organizatorów właśnie. Zobaczcie, jesteśmy już w biurze u Basi, musimy zapłacić, uregulować rachunki. I zobaczcie, jaka piękna kolekcja kubeczków. O, ten jest taki całkiem fajny.
Jest poniedziałek rano, po zlocie, wszyscy już praktycznie wyjechali. Ale zostali jeszcze organizatorzy, którzy fajnie zrobili ten zlot. Świetnie się wszyscy bawili, słuchajcie. No i co, no wypada im tylko podziękować i namówić jeszcze, żeby jeszcze raz robili jakiś zlot, bo...
Witajcie, witajcie.
Słuchajcie, to my bardzo dziękujemy
Tak, przede wszystkim wam dziękujemy, że do nas przyjechaliście i u nas tutaj się fajnie bawiliście i mamy nadzieję, że widzimy się również za rok.
Słuchajcie, czekamy na Facebooku, kiedy się pojawi ogłoszenie, że jest nowy zlot.
tej całej licznej grupie, która przyjechała. Pracujemy nad tym już teraz, już zaczynamy nad tym pracować.
Podoba mi się ich podejście, słuchajcie.
Także bardzo dziękujemy wszystkim, którzy przyjechali.
My dziękujemy, naprawdę też. Świetnie się bawiliśmy, było nam bardzo przyjemnie przyjechać i też poznać dużo bardzo nowych ludzi.
My również.
Jest i Ania, słuchajcie, tam z tyłu macha, Paulina się tam kręciła przed chwilą, więc wszyscy są, ale my teraz musimy się już pakować i ruszać dalej w drogę.
No niestety, wszystko co dobre się kończy.
Słabo z tym, że musimy jechać, ale trudno.
I trzeba się zbierać.
Na razie.
Do następnego.
Do następnego, hej!
Hej!